Dzień dobry, nazywam się Andrzej Ebinger i jestem autorem programu InvestPV. Mam przyjemność przedstawić Państwu krótką informację dotyczących zmian w ostatniej wersji programu. Zapraszam do krótkiego wideo. Dziękuję. Nowa wersja programu InvestPV spowodowana była w pewnej mierze tym, w jakiej sytuacji obecnie się znajdujemy, to znaczy w sytuacji, gdy jest dość wysoka inflacja i dość duża dynamika zmian cen oraz kursów euro, jak i również tym, że mamy różne komponenty w tej chwili na rynku, które, myślę tutaj głównie o panelach fotowoltaicznych, w których dynamika degresji sprawności tych paneli no jest różna dla różnego typu właśnie producentów tych paneli. W związku z czym w programie InvestPV dokonano dwóch kluczowych zmian, a mianowicie w momencie, gdy Państwo będziecie mogli wpisać sobie założenia do modelu, to dotychczas, jeżeli byśmy mówili o tym, że w projekcji dotyczącej stopy degresji dla zmniejszenia sprawności paneli fotowoltaicznych PV, wpisywaliście tutaj Państwo średnioroczne stopy degresji, które w ciągu całego okresu życia ekonomicznego projektu były konstans, to znaczy nie zmieniały się. W tej chwili ja tutaj kliknę i przejdziemy do arkusza ścieżki cenowej CPI. W tej chwili będzie można samemu wpisać sobie i jakby zdefiniować tą ścieżkę degresji sprawności paneli fotowoltaicznej, która w konsekwencji spowoduje, że te uzyski energii elektrycznej w każdym roku projekcji będą mogły oczywiście być definiowane przez Państwa. Czyli w każdym roku, jak Państwo w każdym roku wpisujecie swoje dowolne stopy progresji, oczywiście można je wpisać konstans w całym okresie życia ekonomicznego. Natomiast sytuacja wygląda tak, że tak naprawdę w tej chwili w kartach katalogowych w większości paneli fotowoltaicznych producenci podają, że na samym początku ta stopa degresji, czyli uzysk w pierwszych latach eksploatacji paneli fotowoltaicznych jest nieco mniejszy, mówię cały czas tutaj o tej stopie degresji, natomiast później w drugiej połowie jakby życia, czyli mniej więcej po 10, 15 nawet latach, ta dynamika spadku tej stopy progresji jest coraz to większa. Więc tu Państwo możecie wpisywać sobie dowolne dane, które, jeszcze raz powtórzę, skutkują tym, że uzyski w poszczególnych latach projekcji są wyliczane automatycznie według Państwa potrzeb. No i druga rzecz, to, o której wspomniałem, to oczywiście stopa inflacji. W poprzedniej wersji no, można było założyć, czy zakładałem ja, że cel Rady Polityki Pieniężnej, czyli 2,5% będzie w miarę utrzymany przez wiele, wiele lat. Jak Państwo widzicie, w tej chwili sytuacja dynamicznie się zmieniła i pod koniec poprzedniego roku no, już ta inflacja i stopa inflacji była blisko dwucyfrowa, to było 9 z kawałkiem procent, no więc w tej chwili w całym okresie życia ekonomicznego Państwo sobie możecie też również sami definiować stopę inflacji, co oczywiście będzie skutkować zmianami w kilku kluczowych, ale nie istotnych dla analizy rentowności zmianach. A mianowicie ta stopa inflacji będzie zastosowana w całej ścieżce przychodów ze sprzedaży energii elektrycznej w momencie, gdy model inwestycyjny jest zorientowany oczywiście na cenę aukcyjną, czyli przez 15, jak Państwo wiecie, przy wygranej aukcji przez pierwsze 15 lat projekcji ta cena aukcyjna będzie waloryzowana właśnie stopą inflacji. I druga rzecz, i dwie następne rzeczy już mniej istotne, to jest oczywiście to, że stawka podatku od nieruchomości, podatku gruntowego też również będzie kształtowana zgodnie ze stopą inflacji. I tu też założyłem, że jeżeli będzie opcja, która powoduje, że będziecie Państwo robić model z dzierżawą gruntu, w związku z czym na pewno w umowie przy tej sytuacji, która jest, znajdą się zapisy, które będą uzależniać tą stawkę opłaty dzierżawnej za metr kwadratowy czy hektar właśnie też stopą inflacji. Więc tutaj ta roczna progresja opłaty dzierżawnej też również będzie jakby ta ścieżka stawki opłaty dzierżawnej współmierna do tego, jaka jest inflacja. I to tyle, jeśli chodzi o te główne dwa elementy, które zostały wprowadzone w nowej wersji. Jeszcze zostało wprowadzonych kilka Kilka drobnych zmian w raportach, które są generowane, ale to nie są to istotne zmiany, one zasadniczo tylko dotyczą w zasadzie kwestii graficznych, a nie merytorycznych. To tyle. Ja pięknie dziękuję za uwagę i zapraszam do zapoznania się i zakupu nowej wersji, a w zasadzie tych Państwa, którzy już Państwo macie, upgrade'u do wersji, którą posiadacie. I w takim przypadku bardzo proszę o kontakt. Dziękuję. Życzę Państwu wielu sukcesów, dużo zdrowia i spokoju, bezpieczeństwa. Dziękuję.